Hej, witam was w moim drugim odcinku na moim nowym kanale.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani.
W tym odcinku zajmiemy się kowalstwem w Skyrim, a więc nie będę przeciągał.
Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu. Jego stal jest legendarna.
Zacznijmy.
Ja chcę tylko dostać szansę.
Hm, tutaj ja się nie przejmuję. I więc tak, yy, jak najłatwiej, zacznijmy od tego, jak najłatwiej ulepszyć sobie kowalstwo. A więc musimy mieć skórę, którą...
Znasz mojego ojca?
No, o, zejdź babo. Yy, musimy mieć skórę z różnych zwierząt, możemy je zdobywać. Dalej na przykład ja mam skórę z niedźwiedzia jaskiniowego. Przerabiamy ją tutaj na taką skórę, jak widzicie. Potrzebujemy również takich pasków, a więc zrobimy sobie trochę. I tak, jak najłatwiej ulepszać sobie kowalstwo. Podchodzimy do kowadła, przynajmniej w tym miejscu, bo w innych to coś podobnego może być, do kuźni. Wybieramy skórzany i tworzymy po prostu te karawasze, czy karawasze. Żeby mieć mniej więcej mi osobiście przyznam, że bardzo wolno wbija się poziom na kowalstwie, ale wam będzie szybko, ponieważ jak widać ja już mam pięćdziesiąty trzeci, a wy, wam będzie za dwa trzy takie karawasze level w kowalstwie. I teraz tak, te karawasze możemy u niej sprzedać.
Pomagam mojemu ojcu. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Klikamy, czy masz na sprzedanie. Wchodzimy w swój nick, ja tam wybrałem lol.
Najlepszą broń i pancerze.
Kurczę, mam takiego buga, że jak klikam to po prostu, o, dobrze, jest.
Rozejrzyj się.
I teraz tak, szukamy tej części zbroi, karawasze. No i zyskamy te pięćdziesiąt sześć złotych, jak widać. Można jeszcze tak, im większy poziom w kowalstwie, yy, możemy, jak zdobędziemy takie poziomy w kowalstwie, one nam dają możliwość robienia nowych zbroi, ulepszania aktualnych rzeczy, na przykład klikając tak i R.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Myślisz, że rady, których mój ojciec udziela Jarlowi, pochodzą wyłącznie od niego?
Ja aktualnie nie mogę, bo mam na, na mój poziom to jest najlepsze ulepszenie.
Powiedzmy, że doradzam doradcy.
Tak samo ze zbrojami, tylko przy tym ulepszamy miecze i łuki. Tutaj zbroje, buty itp. Czyli więc tak, yy, naciskając Tab wchodzimy do naszego menu.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje.
Wchodzimy w umiejętności i tu mamy umiejętności z kowalstwa. Wchodzimy je klikając Enter. No i tutaj na przykład kowalstwo serowe i co one oznacza. I będzie tu pisało, zaraz wam pokażę, o, jaki wymaga poziomu. No, a więc to chyba tyle.
Zakup. W środku jest ich jeszcze więcej.
Nie mam tutaj za bardzo gadać. A, jeśli mamy jakieś rudy żelaza wydobyte, no, znaczy nie żelazo, ogólnie rudy materiałów, w tym takim piecu hutniczym możemy po prostu tak, klikamy E, inne i możemy przetapiać. Ja wam chyba nie pokażę, no nie mam co. Tutaj wymaga i na dole pisze y, ruda na przykład złota i wymaga dwóch sztuk rudy złota, żeby zrobić sztabkę. No i tak, wychodzimy z tego wszystkiego klikając klawisz Tab.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani.
No i co, tu dużo nie ma gadania jeszcze. Nie będę przeciągał filmu, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dodawajcie mój kanał do ulubionych.
Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosowi. Jego stal jest legendarna. Ja chcę tylko dostać szansę.
A, i jeszcze no. I tu jeszcze możemy, ale tutaj czasami jest zamknięte. O, tutaj wytrychem. Ale nie będę je otwierał. No a więc komentujcie, subskrybujcie, tam też można kupywać. <laughs> Sorry, tak. Tutaj też jest taki gościu, tutaj można kupywać prawie takie same rzeczy jak u niej, tylko że jak u niej się skończą jakieś rzeczy, nie da się ich kupić, to lepiej zajść do sklepu, jak nie ma w sklepie, to samemu zdobyć. No i tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie mój kanał kolegom, no. I to tyle. Nara.